Siemanko wszystkim na naszym kanale. Patrzcie, tam jaka sauna solution. Kaczor z kolegami tam jest. A tak poza tym jest z nami człowiek masa. Jest właśnie Kaczor! <laughs> Zobaczcie, jaki szczęśliwy chłopak. Widzicie się, co to za wesoły dym jest? No.
Koledzy, dobijajcie jeszcze!
Jeszcze, jeszcze. Patrzcie, jest Kazik Atencjusz i Andrzej. I dzisiaj mamy hit 2020 11. <laughs> Nie, data w ogóle na tym była, ciężko powiedzieć. W każdym razie jedno takie cudo. Ile masz tam, Andrzej? Masz tam gramaturę w ogóle?
7,2 grama.
Na całe opakowanie.
Tak.
W opakowaniu mamy 6 sztuk, cena to mniej więcej 6 zł za taką małą paczuszkę takiego małego czegoś cudownego. Andrzej, odpal jedno prawidłowo tak jak powinniśmy, czyli to jest taka mini cyrkoblica. Tak jest. Importer Funke Argento. Tak jest. To powinno się teoretycznie w nocy odpalać, ale zobaczycie sobie projekt po nocy, jak to wygląda. <clears throat> Tam powinniśmy jest strzałeczka do góry, jak powinno odpalać. Dość często gaście ląd, jak się tym rzuca, więc nie polecamy rzucać.
No co ty robisz, Benek? Kurwa.
Co wy, Kazik, ty musisz tak przeklinać! O! Poszedł. Teraz weź, Andrzej, tak rzuć na drogę delikatnie. Tylko postaraj się trafić na drogę.
Ty, ale dalej też no. Pewnie tego biegu dotknąłem. I w nas.
O, nie poleciał. Źle żeś rzucił, Andrzej. Rzuć tako.
Symulacja rzutu.
Co?
Kontrolowana symulacja rzutu.
Dobra, rób.
Rzucam.
Dobra.
Oho.
Leci.
Dobra.
To niech leci.
Okulary pamiętajcie.
Oho.
Ale to z prędkością leci. To
Dobra, Andrzej, rzucaj teraz do baraka.
O, nawet oko by się zdążył zamknąć.
Rzucaj do baraka. Tylko traf do środka.
A nie, Nie baw się we mnie, jak coś.
Z tym ciężej. I dupa.
Trafił.
Nie, on nie ja.
O, w stronę poleciało to ścianę.
A rzuć teraz tutaj na ten murek.
A weź tam na dach rzuć od razu.
Radzę nie patrzeć się. Jak widzicie, w większości przypadkach to leci do góry, nieważne jak się rzuci.
Ostatni.
Ostatni.
To co?
Na dach.
Na dach.
Dorzucisz?
Andrzej to nie ja. Przerzuć.
O, ty, ja nie wiem.
Po nocy to jest taki mały zielony laserek. Zaraz zobaczycie jeszcze taki projekcik z tego małego przygotowaliśmy ze 120 sztuk.
Oto i nasz karabinek, patrzcie. Ile tego jest tutaj. Łącznie około 120 sztuk. O, Andrzej sobie rozwiesza, pyk. Tu na ziemi go tak, wiesz, w rulonik możesz zwinąć, nie? O.
A, że chodzi ci, że w sensie o tak jakby?
Takiego węża, nie?
Może trochę większego.
Nie, no nie jedno na drugim, bo wszystko naraz się zapali.
A, bo to szybki.
Taki ślimak ma być, nie?
A, dobra. Nie problema.
No, kumasz o co chodzi, nie?
Nie.
Ziomek, weźmiemy to pudełeczko. Martynka, ty jesteś wolne dziecko. Gdzie jesteś wolne dziecko? Patrz, nie ma, to trzymaj, Benio. O, widzisz, kaczor? I od takiego kaczora walczyłem, ale ty podpalasz, kaczka. No tak! Zobacz tutaj, co jest na końcu, jakie fatality. Tutaj jest tak, tu jest tak delikatnie, a tu jest tak, wiesz, fatality.
To może w tamtą stronę.
Ja będę sobie stał za tarczą, przygotujemy się i za chwilę się widzimy.
Ja? Ja mam to odpalić?
Dobra, kaczor! Odpalaj!
Tam.
Odpalaj, Benek, tobie radzę się odsunąć. Nie stój tak blisko, ty, ale nie zasłaniaj kadru, mordo.
O ja cię! O ja!
Fajnie to jest, nie? Jak laserki, ty. <laughs> Dobre to jest. Ty jak na karabinek, to ładnie lata do góry.
Captain Jack Sparrow, der letzte Pirat.
Powiem wam, jak na 100 tych badziewków, rewelacja.
Sztos, sztos. Ciekawe, by słoneczko zrobić.
No, powiem wam, Funke to jednak Funke, fajną rzecz zrobiło. To trzeba przyznać, że rewelacyjny. To jest hicior 2021 roku. Zobaczcie, ile tych, tylko zostały papierki. I pospadały te, puste te.
No.
Fajnie latały. Ciu, ciu, ciu. Ty, trzeba słoneczko będzie zrobić z tego, z większej ilości.
No.
No dobra, mordeczki, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
Na razie nie zna... No.
Zostawcie łapę w górę, sub, dzwonek mile widziany, wbijajcie do Pirohita z kodem Elita 5%, kaczorek, Instagramik, podaj swój, może coś tam wrzucisz wreszcie.
Ja? A, u mnie na Instagram.
No. Ty, pa jak go gibie, zobacz, zobacz.
To może coś tam wrzucę, może coś tam nie wrzucę, ale jak chcecie, to możecie wejść. Jak ja miałem? Gregor.Wojton, dziękuję bardzo.
No, to byłoby na tyle. Trzymajcie się ciepło.
Nie ma żadnego, nie widzę żadnej tej.
Nie, <clears throat> pospadały, ale fajnie. Fajnie to wygląda, jednak po nocy jest o niebo lepszy efekt niż za dnia.
Żadnej całej.
Tylko trzeba dalej stać i tak fajnie widać takie zielone lasery. Dlatego to się nazywa laser ball. Jak prawdziwy laserek. Fajne. Ocena 10 na 10. 6 zł za 6 sztuk w opakowaniu. Bardzo dobra cena.
No to za złotóweczkę taka fajna.
Ale zwróćcie uwagę, one były położone, nie latały jak chciały. Nikt w naszą stronę nie poleciał, ja miałem tarczę. One wszystkie do góry ładnie leciały. Tam chyba ze dwa może na bok poleciało, tak wszystko ładnie, pięknie do góry. Super, rewelacyjna sprawa.
Nic w naszą stronę, naprawdę.
No i na 120 sztuk chyba tylko w 4 wypadł ląd. I to tylko tyle. Tak, taka statystyka. Więc trzymajcie się ciepło i na razie.
Jo, cześć!